No cześć kochani, witam w kolejnym filmiku. Słuchajcie, zmieniłem już położenie tego zaworu temperaturowego, termostatycznego, mieszającego, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, w poprzednim filmiku był w innym miejscu zamontowany. Mam nadzieję, że teraz będzie zamontowany dobrze. Więc słuchajcie, tak jak mówiłem, tutaj przy pompce zrobiłem takie rozejście. Zaraz czekajcie, żeby było dobrze widać. Coś takiego. Pompka pompuje w dół, czyli do zbiornika. Tam troszeczkę woda mi pokapuje, bo na górze odpowietrznik puścił wodę. Musiałem to troszeczkę inaczej przerobić, więc troszeczkę wody mi się nalało. No ale idzie tutaj rureczka, więc będzie stąd zasilanie tą rurką. Wiem, że ta rurka jest krzywo, ale nie chciałem już ciąć rurki i dlatego tak to zamontowałem. Słuchajcie, więc tak, tu przychodzi zimna, stąd będzie szło ciśnienie ciepłej i będziemy tutaj tą rureczką będzie to szło do grzejników. Będziemy tutaj ustawiać temperaturę. Jeszcze system napełniam wodą, więc dlatego jest szum, słuchajcie. I tutaj będzie to leciało. A w tym miejscu, tu zamontuję czujnik temperatury, żeby po prostu był na tej miedzi. Tutaj zobaczymy przy odległości tam powiedzmy dwóch metrów, jak to się sprawdzi, jaka będzie temperatura szła, więc tam zamontuję. No, więc <laughs> no, na chwilę taką obecną napełniam system i zobaczymy, jak to będzie działało. Mam nadzieję, że będzie działać. System jeszcze się napełnia, tak jak mówiłem. No i czekamy. Czekamy, jak się już napełni. Podpowietrzamy grzejniki. O, już chyba będzie koniec napełniania, bo już rurka, ten nie rurka, tylko woda mi się leje, bo mam dopuszczoną ją tutaj do piwnicy. Nie wiem, czy słychać. O, jeszcze woda gdzieś powietrze wychodzi. Bąbluje wszystko, więc będziemy to wszystko odpowietrzać jeszcze. Nie wiem, do której mi to zejdzie. Mam nadzieję, że to nie zejdzie mi dość długo, bo już rozpaliłem też w piecu, żeby się woda nagrzewała, żeby te testy były szybsze, żebym nie musiał tutaj siedzieć do 12, czy do 1, czy do 2 w nocy. No ale to już pompeczkę uruchomiłem troszeczkę wcześniej. No i powietrza nie było już w tym układzie tutaj. Ale jeszcze gdzieś tam w spirali, która to grzeje, z pieca jeszcze gdzieś tam powietrze jest, bo słyszycie? Tutaj. Nie wiem, czy dobrze było słychać, ale jeszcze się odpowietrzają odpowietrzniki, wyrzucają te powietrze, które tutaj jest. No zobaczymy. Mam nadzieję, że jest dobrze zainstalowany, że teraz będzie, no, że będzie działać, nie? Wiem, że to jest, słuchajcie, brzydko, ale to jest w formie testów, więc pozwoliłem sobie na to, żeby nie ucinać rurki, to jest raz, a dwa, nie miałem tutaj kolanka, żeby to puścić jakoś w pionie. Mam nadzieję, że pompka mi to wszystko podpowietrza.
Bo będę zwiększał, zmniejszał. Ona zresztą, ta pompeczka firmy Wilo, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, ona ma tutaj taki system odpowietrzania. O tu, jak ustawię sobie ją o tak, o, to ona się załącza, pompuje z szybką prędkością, później zwalnia, wyłącza się, znowu włącza się, no tak aż do momentu, powiedzmy, jak to przestawię już, o tak, jak sobie poprzestawiam, czy w tą stronę, czy w tamtą stronę, nie? Zresztą tu są dwie jakby opcje stałe, cały czas pompuję ze stału, a tu pompuję z jakby powolutkie obroty ma, później coraz większe, coraz większe, większe do momentu uzyskania odpowiedniej tam prędkości, która tutaj jest ustawiona. Zobaczymy, jak to będzie działało. Ja jestem dobrych myśli, ale dam informację w kolejnym filmiku, także na chwilę obecną tyle i widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam, heja!